Witajcie już w kolejnym odcinku z serii Minecraft Extreme Adventures. Jest to już 20 odcinek, w którym będziemy budować port. Tak, zautomatyzowany port. Port będzie znajdować się tutaj. Będzie to działać na takiej zasadzie, że jeżeli wciśniemy na przykład przycisk, czy tam dźwignię, łódka wyskakuje i sobie płyniemy w siną dal. No dobra, jednak, aby najpierw zbudować ten port, potrzebuję wyrównać tutaj teren do tej wysokości. No i niestety nie mam za dużo piasku, a więc teren będzie wyrównany ziemią. No nie robi mi to dużej różnicy, gdyż planuję tutaj ułożyć jakiś wzorek, tak jak na tamtym placu. Jednak chciałbym, aby to był jakiś duży pixel art, który po prostu będzie bardzo ładnie widoczny z wieży. No dobra, no więc zabieram się za równanie terenu. I witajcie z powrotem. Jak widzicie, teren jest już wyrównany. Tak, teraz będę zabierał się do budowania. Mam już materiały. Tak, no więc tutaj będzie port, tu będzie wejście. No, trochę tu płytko, ale myślę, że wystarczy. No dobrze, no więc ja teraz będę budował w przyspieszonym tempie, a więc będziecie mogli wszystko dokładnie zobaczyć, jak to jest zbudowane, a na końcu zaprezentuję, jak to działa. Dobrze, no więc budujemy.
I witajcie z powrotem. Właśnie skończyłem już mój port. Z daleka wygląda on tak. No, nie jest może jakiś piękny, ale ważne, że jest funkcjonalny. Dobra. A czemu tu nie pada? Mniejsza z tym. Wow, noc zaraz, ale jestem na peaceful i tak. Gdyż jak miałem burzę tutaj, potworki mi tu wchodziły i nie pozwalały pracować po prostu. No dobra, no więc nic tu się raczej nie zmieniło od tego, kiedy nagrywałem na filmie. No dobra, może zacznijmy od początku. No dobra, jest port. Jeżeli wcisnę ten przycisk, kliknij, aby przywołać łódkę. Klikam. Powinna tu się pojawić łódka. Powinna. I jest łódka. Dobra. No więc wsiadamy do niej i ruszamy. O nie, noc. Dobra. No dobra, że no mamy łódeczkę. Teraz musimy ją oddać, że tak powiem, do portu. Czyli do bramki dokującej. No proszę, płyniemy, płyniemy. Kurczak, czego ty tu szukasz? Dobra. Drzwi się zamykają, to jest płytka naciskowa. I po prostu nie pozwala dalej przepłynąć. No więc żeby wysiąść, zamontowałem tutaj łódkę kolejną. Jeżeli na nią kliknę, przeniosę się do niej, a łódka popłynie dalej. Aha, dobra. <laughs> Tak, i tutaj sobie zamontowałem takie, o, szkiełka. Maksymalnie mogę zmieścić tam dwie łódki, czyli jeżeli kliknę znowu i za chwilkę jeszcze raz, dwie łódki pokażą mi się w jednym miejscu. No dobra. No więc może jak to, zobaczmy, jak to działa. Tutaj mam pokój inżyniera, tak nazwałem ten pokój. No dobra, wchodzimy i tutaj jest praktycznie cały mechanizm. Od przycisku biegnie kabel. Musiałem tutaj zamienić sygnał. Biegnie tutaj, biegnie tu. Tutaj potrzebny był przedłużacz niestety. Ale stety czy niestety. Dobra, idziemy tutaj. Kabel biegnie tu. Do głównego mechanizmu, dobra. Tutaj, tutaj. No i tak to wygląda. No dobra, teraz to okablowanie nam raczej nic nie mówi. No więc wróćmy może na górę. I tutaj są drzwi do praktycznie do całego silnika. No dobra. No więc jeżeli wcisnę ten przycisk, co jest tam na górze, otwierają się te drzwi podwójne i te drzwi. Tak, co powoduje przesunięcie każdej z łódek o jedno pole dalej. W tym przypadku ta łódka przypłynie tutaj, a ta wypłynie na powierzchnię, płynąc tutaj, przeskakując przez płytki. I po prostu płyną sobie tutaj, aż do góry. Dlaczego tutaj są płytki? Jeżeli by tych płytek nie było, woda ta połączyłaby się z tą wodą i po prostu byłby problem, gdyż łódka płynęłaby tak po skosie, w końcu walnęłaby w tą ścianę i by się rozpadła na kawałki. No dobra, no więc nie ma tu żadnego przycisku, ale mniej więcej chyba wiecie, o co chodzi.
Tutaj jest akurat tabliczka, która także zatrzymuje tę łódkę. W tym przypadku jest tutaj półpłytka. Stone slab. A tutaj to jest brama dokująca. Jeżeli wejdę na tą płytkę albo łódka napłynie na to, oczywiście, aby to zadziałało, muszę znajdować się w łódce. Gdy w łódce po prostu mnie nie będzie, to nie zadziała, gdyż kamienna płytka ma takie właściwości. No dobra. No więc to byłoby raczej na tyle. No tak, ona wróci na swoje miejsce po jakimś czasie. To może teraz to okablowanie wam pokażę. Okablowanie. Wow. Dobra. No tak, kabelek od przycisku idzie tam. No to może najpierw tutaj. Wow, wow, wow. Tnie mi. Dobra. No i tutaj jest ta stacja dokująca. Tutaj znajduje się idealnie nad tym klockiem płytka naciskowa. Jeżeli oczywiście płytka zadziała, przekaże energię dalej. Tu musiałem zamienić sygnał aż do drzwi. Tutaj, tu są drzwi. I drzwi będą też tu. Tak, no więc tak to działa. To może wróćmy na początek. Od przycisku idą następujące kable. Do bramki drugiej, do bramki pierwszej. Kurczak mnie pcha. No może do bramki pierwszej tu idzie kabel. Tu muszę zastosować tego repeatera. Tak. Tak ten kabel wygląda. I tutaj są drzwi. Idealnie nad tymi klockami są drzwi. No, trochę się pobawiłem z tymi pochodniami i uważam, że to jest najlepsze rozwiązanie, gdyż zajmuje najmniej miejsca. Nie miał już bym gdzie zmieścić, jak to się nazywa, tej bramki, że zamienia sygnał. Dlatego użyłem pochodni. I kieruję prąd dalej. No dobra. Główny mechanizm, pierwsza bramka odpowiedzialna za otwieranie portu do każdej z kolejnych bramek. Tak. Do bramki dokującej tam byliśmy. I tutaj jest poprowadzony prąd do drugiej bramki, która otwiera kolejne drzwi. Tu jeszcze myślałem nad bramką trzecią. Jednak coś mi z nią nie wychodziło. Nie wiem dlaczego. Po prostu łódka zatrzymywała się w miejscu jakoś tak. No i zrobiłem dwie bramki. Ale zawsze mogę coś pokombinować. Tutaj jest poprowadzony kabel. Aż tam dalej. No dobra. A więc wróćmy na powierzchnię. Mam nadzieję, że to jakoś wytłumaczyłem, bo ja to nie jestem w tym za bardzo dobry. No dobra, i są tu łódki? No jest łódka, zobaczymy, czy przypłynie. Płynie, płynie. O, i ta się zatrzymuje. A. No dobra. I możemy płynąć. I świetnie. Teraz do bram dokującej. Tak to mniej więcej wygląda. No, trochę nieoświetlony tu mam.
I fajna zabawa, naprawdę. No nie nagrałem tego na filmiku, jak to budowałem, gdyż szczerze mówiąc sam nie wiedziałem za pierwszym razem <laughs> czy to mi się uda w ogóle. Troszkę się z tym bawiłem. No, a więc nie nagrywałem tego. No nic, przyszedł czas, aby się z wami pożegnać i dziękuję za komentarze, oceny i subskrypcje. No tak, tak wygląda port z tej strony. W następnym odcinku planuję coś zrobić z moją kolejką, gdyż jest ona bardzo, no, gdyż jest ona bezużyteczna na razie. Stoi praktycznie i tam nic nie robi. A przydałyby się jakieś rozjazdy. No nic, do zobaczenia w kolejnym odcinku, a raczej do usłyszenia. Cześć, trzymajcie się.